Witajcie! W czasach, gdy świat nie był tak zatłoczony i głośny jak dziś, na niekończące się autostrady przecinające rozległe przestrzenie Ameryki wyjechały majestatyczne krążowniki lądowe. Autobusy Scenicruiser, których dwupoziomowe nadwozia wzniosły się nad drogą niczym sterowce na kołach, demonstrując swoim wyglądem, że podróż do celu może być równie wspaniała jak jego osiągnięcie. W porównaniu z tym 3,5-metrowym kolosem wszystkie inne autobusy dalekobieżne były zaledwie karzełkami. Scenicruiser nie był jednym z wielu, stał się częścią amerykańskiej kultury sam w sobie i symbolizował wolność przemieszczania się, pragnienie odkrywania i ducha przygody. Scenicruiser stał się symbolem amerykańskiego stylu życia połowy ubiegłego wieku, a zarazem samochód ten był produkowany tylko przez 3 lata, a jego całkowity nakład wyniósł dokładnie 1000 egzemplarzy. W dzisiejszym filmie przedstawimy historię prawdziwej amerykańskiej legendy, dwupoziomowego autobusu GMC Scenicruiser, który pojawił się na drogach w 1954 roku i ustanowił nowy standard dla wszystkich amerykańskich producentów autobusów w tamtym czasie. W General Motors dział Yellow Coach po raz pierwszy zyskał rozgłos w 1936 roku, kiedy wprowadził na rynek innowacyjny wówczas model 719 Super Coach, charakteryzujący się kabinową konstrukcją i wysoką podłogą, która zapewniała imponującą ilość miejsca na bagaż. W konstrukcji nadwozia półniosącego szeroko wykorzystano aluminium, a silnik, wówczas jeszcze benzynowy, umieszczono w jego tylnej części. Co zaskakujące, oprócz standardowych udogodnień komfort w kabinie zapewniała klimatyzacja. W tamtych czasach autobusy pasażerskie były budowane przez dużą liczbę stosunkowo małych firm, które nie mogły sobie pozwolić na wprowadzenie wielu innowacji w tym samym czasie. Z tego powodu GM dzięki modelowi Supercoach zaczęło szybko podbijać rynek. Już w 1940 roku wprowadzono na rynek zmodernizowany model PD3751 Silverside, który został wyposażony w silnik Detroit Diesel 671. Silniki te były kompaktowe, lekkie, ekonomiczne, a przy tym potężne. W swoich wczesnych wersjach rozwijały moc 165 koni mechanicznych. General Motors nie sprzedał tych diesli żadnemu ze swoich konkurentów, co jeszcze bardziej wzmocniło pozycję korporacji na rynku transportu autobusowego i autokarowego, którego głównym graczem był Greyhound Lines Incorporated, założony w 1914 roku. Tak naprawdę firma General Motors produkowała autobusy Silverside wyłącznie dla Greyhound. Po zakończeniu II wojny światowej Greyhound zaczął rozważać wprowadzenie na drogi nowej generacji autobusów. W oparciu o architekturę GM z pomocą legendarnego projektanta przemysłowego Raymonda Loewy'ego niezależnie zaprojektowała prototyp o nazwie Greyhound Experimental Highway Traveler, w skrócie GX1, który zadebiutował w 1947 roku.
Był to dwupiętrowy potwór o długości 10,5 metra, mogący zabrać na pokład 50 pasażerów. Wyposażono go w prymitywną wersję zawieszenia pneumatycznego, co znacznie poprawiło komfort podróży. Ze względu na dużą pojemność i ładowność, Highway Traveler był bardzo ciężki i nie mógł korzystać ze standardowych silników benzynowych tamtych czasów, ani nawet z silników wysokoprężnych Detroit A671. Inżynierowie Greyhound zastosowali więc nietypowe rozwiązanie, wyposażając model w dwa 150-konne chłodzone powietrzem silniki B6 firmy Air-Cooled Motors. Zgodnie z zamysłem projektantów moc jednego silnika powinna być wystarczająca podczas jazdy po płaskich odcinkach drogi, podczas gdy drugi silnik był włączany podczas jazdy pod górę. Wszystko to wydawało się być łatwe, ale w praktyce konstrukcja silników i specjalnej skrzyni biegów okazała się być niezwykle skomplikowana i dość zawodna. Ogólnie rzecz biorąc, inżynierowie nigdy nie robili nic poza prezentacją i kilkoma jazdami próbnymi. JX1 został odstawiony i ostatecznie zezłomowany. Kwestia stworzenia nowej generacji powojennych autobusów przez pewien czas pozostawała w zawieszeniu, aż do momentu, gdy przedstawiciele General Motors, a zwłaszcza inżynierowie dawnego oddziału Yellow Coach w 1943 roku zmienili nazwę na GMC Truck and Coach. Już jesienią 1948 roku kierownictwo Greyhounda zaprezentowało prototyp GX2, który ponownie został zaprojektowany przez Raymonda Loewy'ego. To ten model nazwano Scenicruiser. W przeciwieństwie do GX1, który w istocie był dwupiętrowy, GX2 miał dwupoziomową konstrukcję. W tym układzie kierowca, silnik, 10 pasażerów oraz toaleta i ogromny przedział bagażowy znajdowały się na niższym poziomie. Kolejne 33 osoby mieściły się na wyższym poziomie. Poziomy zostały oddzielone od siebie zaledwie kilkoma stopniami, a nie pełną klatką schodową, jak w układzie dwupiętrowym. Siedzenia na drugim poziomie, umieszczone znacznie powyżej poziomu drogi, zapewniały pasażerom doskonałą widoczność. W końcu autobus miał panoramiczne przeszklenia, które zostały zachowane w nieco zmodyfikowanej formie w modelu produkcyjnym, który otrzymał boczne okna o długości 1,8 metra każde. Ów drugi poziom miał być głównym elementem przyciągającym pasażerów do podróżowania liniami autobusowymi Greyhound. Pomysł dwupoziomowej konstrukcji autobusu pasażerskiego nie był jednak niczym nowym. Już w 1928 roku wprowadzono coś bardzo podobnego do modeli z maską Cherokee od Pickwick Stages z Kalifornii. Przy czym w tym modelu nawet kierowca otrzymał własny przedział z podwyższoną pozycją. Inny przykład pochodzi z 1937 roku, kiedy to Kenworth wydał swoją wersję dwupoziomowego autobusu. Istniały również inne firmy, które produkowały podobne modele. Dla przykładu hiszpańska firma Pegaso w 1949 roku również wprowadziła dwupoziomowy model Z403.
W rzeczywistości Raymond Loewy nie wymyślił niczego nowego, po prostu zapożyczył istniejący pomysł i zinterpretował go w bardziej nowoczesnej formie, dodając do nowego autobusu bardzo solidny wystrój zewnętrzny z wykończeniem ze stali nierdzewnej. Warto zauważyć, że prototyp GX2 miał 12 metrów i 19 centymetrów długości, podczas gdy w większości amerykańskich stanów na początku lat 50. nadal obowiązywał limit długości pojazdu wynoszący 10 metrów i 67 centymetrów. W rzeczywistości szefowie Greyhound i General Motors potrzebowali kilku lat, aby lobbować w rządzie na rzecz zmiany prawa dotyczącego dopuszczalnej długości pojazdów. Z tego powodu Scenicruiser pojawił się na drogach dopiero na początku 1954 roku, 5 lat po prezentacji prototypu GX2. Jednak cały ten czas nie był spędzony tylko w oczekiwaniu na rozwiązanie problemu długości, ponieważ GX2 borykał się z tym samym problemem co GX1, a mianowicie brakiem mocy. Oryginalny prototyp był napędzany silnikiem wysokoprężnym 671 o mocy 200 koni mechanicznych, ale to wciąż było za mało dla w pełni załadowanego 12-metrowego dwupoziomowca. Na przestrzeni lat inżynierowie GM wprowadzali różne zmiany w konstrukcji silnika 671, aby zwiększyć moc bez poświęcania niezawodności lub oszczędności paliwa. Niestety z tego pomysłu nic nie wyszło, więc na potrzeby produkcyjnej wersji Scenicruisera, którą zademonstrowano pod koniec 1953 roku, stworzono specjalną jednostkę napędową, która składała się z dwóch czterocylindrowych silników wysokoprężnych Detroit 471, połączonych za pomocą sprzęgła hydraulicznego, każdy o mocy 150 koni mechanicznych. Cała konstrukcja z całkowitym momentem obrotowym 1016 Nm współpracowała ze specjalną trzybiegową manualną skrzynią biegów z rzędem redukcyjnym. Wersja seryjna otrzymała wewnętrzny indeks PD4501. Litera P oznacza słowo parlor, które było używane w przemyśle kolejowym do oznaczania luksusowych wagonów. Z kolei litera D oznaczała olej napędowy. Liczba 45 to nominalna liczba miejsc siedzących, która w rzeczywistości wynosiła 43, ale teoretycznie można było pomieścić jeszcze dwie osoby w miejscu kabiny toaletowej. Cyfra 1 odpowiadała numerowi modelu nowej serii autobusów PD 4500, która w rzeczywistości była reprezentowana tylko przez ten pierwszy model. Scenicruisery zostały skonstruowane i przeznaczone wyłącznie dla firmy Greyhound, która zakontraktowała zakup partii 500 takich właśnie pojazdów.
Dzięki temu modelowi firma starała się przyciągnąć zamożniejsze osoby, które wcześniej tradycyjnie korzystały z pociągów lub samolotów do długodystansowych podróży autobusowych. W materiałach promocyjnych Greyhound starał się promować ideę, zgodnie z którą Scenicruisery z ich wygodnymi siedzeniami, nowoczesnymi toaletami, klimatyzacją i zawieszeniem pneumatycznym zapoczątkowały nową erę w rozwoju międzymiastowego transportu pasażerskiego. Temat doskonałej widoczności z siedzeń na drugim poziomie został wykorzystany do maksimum. Podkreślano, że dzięki pojazdowi pasażerowie mogą cieszyć się wspaniałymi widokami na przepływającą wokół nich podczas podróży Amerykę. W rzeczywistości Scenicruisery nie zdołały przekonać zamożnych pasażerów do przesiadki z pociągów i samolotów na autobusy. Jednak zwykli pracownicy o niezbyt wysokich dochodach zdołali docenić wszystkie uroki Scenicruisera. To właśnie dzięki ich szalonej popularności wśród zwykłych Amerykanów autobusy te stały się prawdziwą ikoną lat 50., a Greyhound szybko podpisał kontrakt z General Motors na zakup kolejnych 500 Scenicruiserów. Niestety na tym się skończyło. Całkowita liczba PD4501 zbudowanych dla Greyhound w latach od 1954 do 1956 wyniosła zaledwie 1000 sztuk, plus jeden pierwszy prototyp GX2. Sęk w tym, że Scenicruisery, które zachwyciły pasażerów i przechodniów, stały się prawdziwym utrapieniem dla zespołu naprawczego Greyhound. Mechanicy firmy mieli poważne problemy podczas napraw i konserwacji ze względu na nowatorską konstrukcję tych pojazdów. Głównym problemem Scenicruiserów były jednak ich bliźniacze jednostki napędowe i nowe skrzynie biegów, które zostały zaprojektowane w pośpiechu i nie były poddawane długoterminowym testom niezawodności, przez co zawodziły znacznie częściej, niż by sobie tego życzono. Niemniej jednak Scenicruisery z tymi problematycznymi silnikami nadal jeździły po Ameryce, przyciągając coraz więcej nowych pasażerów. Problem z silnikami i skrzyniami biegów nie został rozwiązany aż do 1961 roku, kiedy to General Motors wprowadził swój najnowszy ośmiocylindrowy silnik wysokoprężny Detroit 8V71 o pojemności 9,3 litra, który rozwijał moc 318 koni mechanicznych i około 1200 Nm momentu obrotowego. Na zlecenie Greyhound Marmon Herrington przebudował wszystkie pozostałe Scenicruisery, wyposażając je w silniki 8V71 współpracujące z czterobiegowymi manualnymi skrzyniami biegów Spicer. Ponadto autobusy zostały całkowicie odnowione, przemalowane w nowe barwy firmowe i nazwane Super Scenicruiserami. Takich autobusów było 979, z czego 21 zostało wycofanych z eksploatacji do 1961 roku z powodu wypadków i awarii. Całe wydarzenie kosztowało Greyhound 13 milionów dolarów. W ten sposób Super Scenicruiser pozostał na drogach do połowy lat 70.
Jak wspomniano wcześniej, Scenicruiser ostatecznie stał się jednym z symboli Ameryki lat 50. i 60. Ponadto model ten miał duży wpływ na rozwój całej branży autobusowej w USA. Zawodność i częste awarie oryginalnych modeli doprowadziły do konfliktu między General Motors a Greyhound, co skutkowało późniejszymi procesami sądowymi. W efekcie przewoźnik ograniczył, a następnie całkowicie zaprzestał kupowania autobusów od GM, a w połowie lat 80. korporacja musiała wycofać się z rynku autobusów międzymiastowych, mimo że jeszcze w 1966 roku do publicznej sprzedaży trafił duchowy następca Scenicruisera, autobus GM Buffalo. Co więcej, popularność Scenicruisera zachęciła innych producentów autobusów do produkcji własnych modeli dwupoziomowych pojazdów. Na rynku pojawiły się autobusy takie jak czteroogonowa Sultana Super Panoramico lub bardziej standardowe modele Western Flyer, Flexible Vista Liner i Beck DH1000. Jak wspomniano wcześniej, przewoźnik autobusowy Greyhound wycofał Scenicruiser z eksploatacji w 1975 roku. W tamtym momencie ich flota liczyła zaledwie 230 jednostek. Wszystkie zostały sprzedane i trafiły do prywatnych przewoźników, a także szkół, kościołów i innych instytucji, które potrzebowały samochodów do podróży grupowych. O ile wierzyć niektórym źródłom, do dziś w przyzwoitym stanie dotrwało nie więcej niż 80 Scenicruiserów. Niektóre z nich zostały przekształcone w kampery i nadal są wykorzystywane do tego celu. Podsumowując, nie sposób nie wspomnieć, że koncepcja projektowa Scenicruisera była podstawą do stworzenia innego ciekawego produktu General Motors, w żaden sposób niezwiązanego z autobusami. Mowa o Oldsmobile Vista Cruiser, który charakteryzował się przeszklonym dachem uniesionym nad tylnymi siedzeniami. I to wszystko na dziś, przyjaciele. Jeżeli zainteresował Was ten film, zostawcie polubienie, a także komentarz i do zobaczenia wkrótce.